Dziś będzie naturalnie skóra, zobaczcie, wyglądam, jakbym wstała, no ale dzisiaj taki look, biała koszula i pokażę Wam, jak fajnie można zadbać o skórę, żeby wyglądać fajnie, naturalnie i będzie minimalizm, dzisiaj totalnie minimalistycznie. Już sobie przygotuję kosmetyki do takiego naturalnego podkreślenia urody. Dla wszystkich pań, które lubią naturalnie i pięknie, to będzie, dziewczyny, coś dla Was. Co warto mieć w kosmetyczce, nawet dla pań, jeśli lubicie naturalny wygląd skóry. Dziewczyny, pielęgnacja to podstawa. Pielęgnacja to podstawa, więc moja skóra jest wypielęgnowana na co dzień cudownym zestawem. Cudownym zestawem. Ja jestem doradcą piękna firmy Mary Kay, doradcą kosmetycznym, inspiruję panie, dobieram pielęgnację i kosmetyki do makijażu, by się dobrze czuły. Dziewczyny, to są kosmetyki i oczywiście panowie, kosmetyki, które zmieniają skórę. To są formuły aktywne, które wspierają skórę, które leczą skórę. Dobieramy je indywidualnie, czyli do Waszych potrzeb, tak byście miały najlepszy zestaw dla siebie. I są to kosmetyki do pielęgnacji na co dzień. Ja Wam pokażę, jak ja dzisiaj mam wypielęgnowaną skórę. To jest skóra, moja jest skóra mieszana, kosmetyków do skóry mieszanej, mleczko 4 w 1, które tutaj ma 3 kosmetyki w sobie. Produkt do mycia, delikatny peeling i mamy od razu tonizację w tym jednym produkcie. Cudowny krem na noc i na dzień, który dba codziennie o nawilżenie i cofa oznaki starzenia się skóry oraz, uwaga, uwaga, 2 razy produkty, które dorzucamy do pielęgnacji, jeśli chcemy zadbać już silnie przeciwstarzeniowo, przeciwzmarszczkowo. To jest eliksir młodości na noc, który codziennie dba o to, by nasza skóra wyglądała lepiej. I codzienny strażnik młodości z filtrem, czyli te dwa produkty dodatkowo, jeśli już chcesz zadbać wyjątkowo i zmienić oznaki starzenia się skóry, zatrzymać i sprawić, że skóra będzie wyglądać lepiej. Dobra, dzisiaj minimalizm, dzisiaj zaczynam od pielęgnacji już, którą mam zrobioną. Dodatkowo dzisiaj wyrównam sobie skórę kremikiem. To jest kremik CC. Zamiast podkładu daje delikatne krycie, ale pięknie wygładza, wyrównuje koloryt. Zobaczcie, jak macie jakieś drobne niedoskonałości, to on się za to weźmie, on to... <laughs> Hello, hello Marta. Kosmetyki Mary Kay używam i polecam wszystkim innym paniom, które szukają genialnych kosmetyków, które chciałyby poprawić wygląd swojej skóry albo mają takie kłopotki na co dzień, wiecie, że jakieś wyzwania, jakieś pryszcze, jakieś sebum, pieczenie skóry, trądzik różowaty, czerwienienie się skóry, już nie wiadomo co robić. No to jest dla Was, dziewczyny. To jest dla Was, bo to są kosmetyki zupełnie inne niż w sklepie. Wyróżniamy się tym, że dobieramy produkty do pielęgnacji, również makijażu, jeśli potrzebujecie. I wiecie co? I te kosmetyki są, one mają specjalistyczne składy, więc to już jest taka troszkę apteka, dlatego mają takie fajne działanie na naszej skórze. Ja tutaj, zobaczcie, się pielęgnuję. Dzisiaj będzie naturalnie. Dzisiaj na moją pielęgnację codzienną nakładam kremik CC. To jest krem, który używają również panowie, bo on daje delikatne nawilżenie, koryguje i zobaczcie, fajny glow, prawda? Nie widać go na buzi, to jest jego ogromną zaletą. Dowilża skórę, ma filtr, więc również chroni i koryguje na kilkanaście sposobów. Ukrywa drobne właśnie niedoskonałości, nie pokrywa całościowo przebarwień, ale jeśli macie przebarwienia w formie takich czerwonych plam, no to on to świetnie ukryje i świetnie to skoryguje. Ja sobie też daję go pod oczy, bo jest genialnym kremikiem. Akurat używam najjaśniejszej opcji do mojej jasnej skóry, który właśnie jednocześnie fajnie nawilża okolice oka i dba tutaj o te przebarwienia wokół oczu, żeby było ich znacznie mniej. A dzisiaj tak naturalnie, dzisiaj dziewczyna się śmieje, lubię ten look, jak z łóżka wstajemy rano i nie musimy prawie nic robić. Roztrzepiemy włosy i już jest fryzura, prawda? I tutaj <laughs> fajne kosmetyki, które sprawią, że ich nie widać, a będziecie wyglądać po prostu rewelacyjnie, bo sprawiają, że ta skóra jest i zaopiekowana, i wypielęgnowana, i wygląda po prostu rewelacyjnie. Także dzisiaj na początek kremik CC. Jest to jeden z kremików, który użyję. Drugi produkt, dziewczyny, który warto mieć, no to brwi, czyli ołóweczek do brwi, którym dzisiaj podkreślę swoje naturalne brwi. Nic mi nie przemaluje mojej twarzy. One będą wyglądać w miarę idealnie, czyli tutaj, gdzie nie mam tych włosków, to sobie po prostu uzupełnię. Ja używam teraz kolorku blond do moich blond włosów. Będzie idealnie i naturalnie, widzicie? W ogóle go nie widać. Jeśli użyjesz kredki z małym naciskiem, z taką, wiecie, dużą precyzją, bo ona ma precyzyjny ołóweczek tak na końcu, którym można jeszcze można zatemperować? Nie, nie można, ale jest taki cienki, że chyba nie trzeba, bo to w konturówkach mamy temperówkę. I zobaczcie, podkreślę sobie, nadam jej kształt i one wyglądają bardzo naturalnie. To są naturalne woski, które sprawiają, że i kolor jest genialny, bo dopasowany do naszego naturalnego koloru. Tak firma przechodzi samą siebie, jeśli chodzi o dopasowywanie tych kolorów, ale też Tutaj jest forma taka woskowa, więc to się nie zmywa, utrzymuje się przez cały dzień i wygląda fajnie jak właśnie Wasze naturalne brwi. Wystarczy tylko troszeczkę uzupełnić tutaj właśnie, gdzie nie mamy, gdzie są jakieś przerzedzone i nadać im kształt i dziewczyny, już jest zrobione. I robota zrobiona. Także tutaj macie takie kosmetyki, które dbają i podkreślają piękno, nie przemalowują twarzy na jakiś, nie wiem, inny w ogóle wymiar. <laughs> Kolejna rzecz to, którą polecam do takich makijaży naturalnych, przynajmniej jeśli masz jasną oprawę oka i jasne rzęsy i chciałabyś wyglądać naturalnie, ale nie używać na przykład maskary, no to konturóweczka brązowa, która ma świetny właśnie taki chłodny kolor, więc będzie Ci pasować. Nanoszę ją w linii rzęs, w linii wodnej i dziewczyny dokładnie w linii między włoskami, tak jakbyście chciały namalować tutaj między przestrzeniami rzęs kreskę. I ja dokładnie to robię. Delikatnie tutaj na dole sobie postawię kilka kropeczek, to nawet nie musi być linia, tylko kropeczki. To jest konturówka, która jest bardzo mocno wodoodporna. Nic jej nie zmyje prócz produktu do demakijażu oczu. Dwufazowy, który zmywa makijaże wodoodporne. Tutaj mam taki przy sobie i więc tutaj biorę pędzel i delikatnie sobie, dziewczyny, wytrę tą kredkę, żeby dotarła wszędzie. Efekt zależy od Was, nie używam czarnej, tylko brązową, żeby był ładniejszy efekt. Żeby był lepszy efekt. I dzisiaj właśnie taki lekki makijaż. Można sobie delikatnie tutaj w kąciku to, co zostało na pędzlu, wetrzeć. No i zobaczcie, i efekt jest taki. Także dzisiaj leciutko, no na usta idzie błyszczyk, błyszczyk z drobinką, ale mam tu taki w stylu naturalnym, tylko gdzieś mi się zapodział. Dobra, pójdzie ten. On jest przeźroczysty, ma delikatny kolor i fajnie nadaje taki, zobaczcie, fajny błysk. I ten błysk tutaj sobie nakładam tylko na górną, na dolną tutaj wargę, bo mi tak się pięknie się rozprowadzi. Więc dzisiaj tak naturalnie kilka kosmetyków, które możesz użyć. To jest kremik CC, to jest konturówka do brwi i konturówka do oczu, żebym już nie musiała używać maskary. Oprócz tego błyszczyk nawilżający, który utrzymuje się bardzo, bardzo długo, nie skleja ust, ale dodatkowo nawilża, więc jeśli mamy drobne niedoskonałości, nie będzie ich widać, usta są pełniejsze, bo pięknie odbija światło. Więc dzisiaj taki szybki makijaż, który polecam każdej pani, bo kremik CC może zabrać nawet do torebki i pomalować się bez lusterka, ponieważ są tylko 3 kolory, on się pięknie adoptuje do skóry.
więc nie widać dziewczyny takich żadnych plam i smug. Skóra wygląda bardzo naturalnie, jest niewychwytywalny dla oczu, a jednak zrobi swoją pracę, czyli chodzi o tą ochronę, którą ma, działanie przeciwstarzeniowe. Tutaj mamy też delikatną korektę, tak jak widziałyście, drobne takie przebarwienia w formie czerwonych plam, żyłek. Fajnie skoryguje, ale jeśli chodzi o takie mocne przebarwienia, no to już potrzebujesz mocniejszego krycia, czyli podkład Time Wise, tu jest już mocniejsze krycie i taka grubsza warstwa, która, znaczy nie musisz dawać dużo, bo on i tak Ci świetnie pokryje małą ilością, ale już jest dedykowany wtedy inny podkład. Więc dzisiaj, dziewczyny, taka propozycja na walentynkowe śniadanie. Życzę Wam pięknego dnia, pięknych myśli. Ja tutaj już się przygotowałam, idę dalej, śmigam. Więc zaglądajcie czasem, bo będę Wam podrzucać takie fajne pomysły, totalny look, żebyście mogły sobie wykorzystać, bo taka biała koszula dziewczyny sprawia to, że to jest taka stylizacja, którą ubierzesz i już się wygląda dobrze. Już się wygląda dobrze, dużo nie potrzeba. Czy to są dżinsy, czy to jest spódnica, czy to jest jakaś inna forma właśnie odzieży na dole, biała koszula robi swoje, więc tu już jesteśmy zrobione. Od razu ubierasz, jesteś zrobiona, niewiele trzeba, wystarczy małe, lekkie podkreślenie urody, delikatny makijaż, który właśnie dzisiaj zrobiłam tak na szybciutko, takimi produktami, które warto mieć w torebce, bo jak nie masz czasu, to nawet zabierzesz. Ja jutro, dziewczyny, wyjeżdżam, będę w nocy jechała pociągiem, więc zabieram CC, będę się malowała w pociągu bez lusterka, więc zrobię sobie taki makijaż jak teraz, żeby czuć się dobrze, bo rano po trzeciej nie będzie czasu, żeby się malować, prawda? Ale jutro sobie jadę na fajne szkolenia i spotkam się z kobietami, których dawno nie widziałam, a które bardzo lubię spotykać. Mamy świetne koleżanki biznesowe, ale również jadę po tą wiedzę, którą nabędę, bo wiecie, za każdym razem słyszymy coś nowego. Zawsze jak się wybieram na jakieś szkolenie, usłyszę takie zdanie, że gdzieś tam mocno do mnie dociera i tak sprawia, że budzę się pewnego dnia i mówię: matko, czemu ja na to wcześniej nie wpadłam? Ładne pazurki, dzięki, dzięki. Dziękuję Wam, że byłyście, że zaglądacie i życzę Wam udanego weekendu. Do zobaczenia, pa!